Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja naprawdę mega wspaniałej książeczki, za którą dziękuję biurowi prasowemu Helion. Książeczka jest wydawnictwa Editiored i swoją premierę miała pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku autorstwa pani Alicji Skirgajło. Słuchajcie, jakoś tak nie mam pojęcia, dlaczego wcześniej nie odkryłam pióra autorki. No naprawdę, mnie nim tak zaskoczyła, bo czytanie jej było tutaj naprawdę wielką przyjemnością, taką lekkością, jaką nie zawsze można znaleźć w książkach. Tym bardziej, że historia no, nie jest tutaj usłana różami. Już na samym początku czytamy o kobiecie, która nagle budzi się w szpitalu i w pierwszym momencie nie wie, dlaczego tam się znalazła. Wyrywa z siebie wszystko, co obce i tak naprawdę od razu chce uciekać. I w pewnym momencie dociera do niej, że jej ukochany umarł. O, jest jej bardzo przykro, bo zanim doszło do wypadku, zdążyli się też pokłócić. Na domiar złych wydarzeń musi zidentyfikować jego zwłoki. No, powiem Wam, że nie chciałabym się znaleźć na jej miejscu. To wszystko dzieje się dosłownie w kilku pierwszych stronach, więc naprawdę mamy prawdziwy przedsmak dalszych wydarzeń, kiedy to całkiem też przypadkiem dowiaduje się, że hmm, jej ukochany jednak był żonaty. Wiecie, dowód jego kłamstw mm, tak naprawdę stoi naprzeciwko niej. Kobieta przychodzi, żeby również zidentyfikować zwłoki, także możecie się domyśleć, co tam dalej wychodzi. Okazuje się, że tak naprawdę w ogóle, ale to naprawdę w ogóle nie znała człowieka, któremu oddała swoje serce. Ciężko jest jej powrócić do życia wcześniejszego, gdyż no, praca wręcz staje tylko na jej głowie. Do tego dzieje się coś, co mnie bardzo zaskoczyło. Wiecie, kobieta zaczyna dostawać wiadomości z pogróżkami i tak naprawdę na początku nie ma pojęcia, co z nimi zrobić. W ogóle nie rozumie, dlaczego je dostaje. Tutaj zaznaczę, że nie czytałam też części pierwszej i wielka szkoda, gdyż no dzieje się coś, co zdarzyło się w tomie pierwszym i my o tym wiemy, tylko nie wiemy co. Następnie Kira prosi o pomoc osobę, którą zna. Powiem Wam, że niemal widziałam w tekście wahania tego mężczyzny nad tą sprawą, gdyż no, sama czułam, że raczej nie będzie to ciekawie się tutaj rozgrywało. Wychodzi na to, że wróg nie jest zwyczajną osobą i nie ma zamiaru odpuścić. I do tego momentu też nie wiedziałam, że ta książka będzie tak wielka, ogromnych wrażeń. Naprawdę ich jest tutaj tak dużo, gdyż no, mafia tutaj depcze komuś po piętach i tak naprawdę bardzo mnie tutaj ciekawiło, kto tutaj zawinił, czy ona, czy on. Czy on coś przeskrobał, teraz wszystko spada na nią, czy, czy wiązało się to w ogóle z udziałami, które jej zmarły narzeczony też sprzedał. Wiecie, mm, czy w ogóle był tutaj może w coś uwikłany i tak naprawdę nie przez przypadek zginął. No i w sumie co z tym wszystkiego miała wspólnego Kiera, która no, musiała posunąć się do wynajęcia ochroniarza, no, no bo tak naprawdę coraz bardziej bała się o siebie. Tu i tak coraz więcej rzeczy zagrażało, te, te takie niepokoje wszystkie tutaj mamy zawarte w tej książce, że my sami zaczynamy się po prostu oglądać za siebie, czy czasami nas to też nie spotka.
Słuchajcie, to jest naprawdę mega wciągająca książka. Niekiedy miałam wrażenie, że wręcz biegnę. <laughs> Tak bardzo przeżywałam całą akcję. Bo tutaj nikt nie jest bezpieczny. Postacie były bardzo charakterystyczne, wręcz realistyczne. A czytając wciąż byłam zaniepokojenia, zaniepokojona. Wydarzenia nie pozwalały na umysłowy odpoczynek. Mamy tu mafię, więc tak naprawdę są też wulgaryzmy, ale na szczęście nie bez przesady. To konkretna historia, więc nie ma tutaj zbędnych opisów miejsc. Podobało mi się to, że jeśli autorka brała już jakiś wątek z części pierwszej, to tutaj wspominała nieco o nim, żebyśmy jakoś tak też mocno nie czuli, że czegoś nie wiemy. Oczywiście w planie mam nadrobienie części pierwszej, gdyż chcę wiedzieć o tej historii jak najwięcej. Mamy tu dużo scen dwuznacznych, więc tak naprawdę książka osiemnaście plus. Żegnam. O, dzidziuś się obudził. Do usłyszenia. Pa, pa.